Dobra, zadzwonię do Grzegorza, bo obudził mnie o 8:15, a ja z afro musiałam najpierw na spacer pójść. Niedziela 16 listopada 2025 rok, 9:08 czasu angielskiego. Nie wiem, czy odbierze. Jakiś dziwny dźwięk.
Cześć.
Halo?
Nie gniewaj się. Nie gniewaj się, ja nie mam na koncie. Ja gdzieś mi doładowała konto FK.
Co?
To ja ci za to dziękuję, nie? Rozumiesz?
No.
Ja kiedyś ty mnie słuchasz, albo jak, albo co? Halo?
No słucham.
Ty się kołem.
Słyszysz mnie?
Ja, teraz ja. Jakoś się tam rozliczymy. Dzień dzisiejszy to jest świat, w Polsce, nie wiem jak tam w Anglii, nie. To jest Dzień Światowy Bezdomnych. Wiesz o tym, FK?
Dziś bezdomnych dzień?
No. Że bezdomni, nie, i że dzisiaj mają święto. Bez ubogich.
No.
No.
Obudziłeś mnie i wyszłam na spacer z afro i teraz dopiero dzwonię do ciebie.
Dziękuję ci. Ty, FK, ty.
A co ty mówisz, że już ci zżarło już ci te pieniądze, zżarło już ci te pieniądze, co ci doładowałam?
A czekaj. Co? Nie, ja się z tobą rozliczę.
Ale nie potrzebuję rozliczenia.
A ja chcę.
No ale co, już ci zżarło?
Bo ja ciebie. Ja już teraz nie wiem, kurwa, coś tam poszło. Dobra, Ewka, wiesz o co chodzi tak ogólnie? Ja ci to oddam.
A co ty z samego rana jesteś podpity?
Bo cię kocham.
No a co ty z samego rana jesteś podpity?
Nie.
Nie, wcale.
Nie.
<laughs>
No, ty, dobra, Ewka, kurwa, jego mać. Ewka, wiesz ile mamy tematów poruszyć? Jak ja pierdolę, jakby poruszył z tobą temat, żebyś miała ta właśnie, ta wizualność, rozumiesz?
No ja nagrywam teraz rozmowę.
Wizualność to te, ja, to by mi odpierdolili taką kaszanę, że głowa boli. Właśnie, już dzisiaj, bo święto, dzisiaj jest święto bezdomnych, ja. Jak ja by odpierdolił, jak się ksiądz opiekuje bezdomnymi, rozumiesz, Ewka?
Siwy dym. Siwy dym, Ewka. A w ogóle to ci powiem poważnie. Dziękuję ci i ja się odwdzięczę.
Nie potrzebuję odwdzięczenia. Potrzebuję, żebyś grzecznie rozmawiał. Bez przekleństw.
A jak on z tobą rozmawiam? Bo cię kocham.
Ale bez brzydkich słów.
A ci ja gadam wszystkie słowa, ja ci gadam, ja cię kocham. Ja cię kocham jako człowieka. I przyjdzie taki czas, halo, patrz teraz, słowa, moje słowa. Przyjdzie taki czas, to Ryczek to śpiewał, nie? Przyjdzie taki czas, najwyższy czas, że się spotkamy. A jeszcze z tobą nie spotkam, żeby się ciebie przeruchać, podupić, rozumiesz? Nie za bajka. Ja normalnie ja cię...
Że co?
Nie za bajka. Halo.
Nie wiem, co powiedziałeś, no coś powiedziałeś, co mnie raczej zszokowało.
Nie ta bajka. Powtarzam. To powtarzam jeszcze raz. Ja przyjadę do ciebie, żeby cię odwiedzić, żeby się z tobą spotkać, kawy napić i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Mhm.
No.
Ja
A jest taka piosenka.
cię nie zapraszam.
Dobra, ja wiem o tym. I słuchaj dalej, jest taka piosenka. Przyszedł czas, najwyższy czas, że człowiek gardzi człowiekiem. To śpiewał nie Riedel, no Czesław Niemen. A jeszcze taką. Tylko jak ja tam wpierdolę normalnie cię i tak poderwiałem. Nie, nie poderwiałem, nie. Bo ty mnie nie lubisz, bo ja nie jest w twojej guście, kurwa, rozumiesz?
No ale ja nie potrzebuję żadnego faceta.
Ja nie, bo każda kobieta, słuchaj mnie teraz, nie, Ewka. Nie pierdol, ale parę wazonów. Bo ja jako chłop, nie? Ja też mam taki jakiś tam wizerunek tej kobiety, że chciałbym się poderwać taką kobietę mniej więcej, żeby tam miała takie włosy, tak wyglądała, tak wyglądała, nie? I teraz słuchaj mnie do końca, Ewka. I teraz tak normalnie, kurwa, ja się tak myślę, tak się myślę, żeby była taka,
Grzegorz, ale ja, no jesteś podpity już, ale Grzegorz, z samego rana jesteś podpity, dzwoniłeś do mnie,
żeby była taka jak ty. No i nie, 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 godzę ci nie, godzę ci nie.
myślałam, że rano jesteś trzeźwy, no.
I dużo jest. Nie wierzysz mi?
Pytam się grzecznie i kurwa ja pierdolę, bo mnie zaraz rozpierdoli. Nie wierzy mi, że trzeźwy teraz FK.
Nie, nie jesteś trzeźwy.
No to płacz. To masz but.
Jak jesteś trzeźwy, to inaczej ze mną rozmawiasz.
Bo ja cię kocham.
No.
Całe życie cię kocham. Nie, nie chodzi o to.
Stać cię, nie wiem, na piwo, nie wiem na co, a na doładowanie telefonu cię nie stać, no.
Co? Ja ci to oddam, Ewka.
Nie musisz oddawać.
I dziękuję ci, żeś mi pomogła.
Nie doładowałam ci po to, żebyś mi oddawał.
Ewka, ja ci to oddam.
No ale wiesz, że tam ponagrywałeś mi się na tym, na WhatsAppie bardzo nieładnie. Ja ci raz na jakiś czas doładowywuję telefon, a ty jeszcze takie teksty do mnie jest.
Wiem o co poszło. Wiem o... Dobra, ja wiem,
I co? I chcesz?
nie chcę nic. Ja chcę wiedzieć, żebyś ty wiedziała, że cię kocham.
No tak.
Jako człowieka.
Wielka miłość, tutaj jak, nie wiem,
Co? Wielka miłość nie istnieje, no.
coś ci się nie spodoba i zaraz jakieś wyzwiska do mnie.
Co? Nie. Bo ja chciał...
Pokasowałeś, pokasowałeś.
Nie, bo ja chciał, żebyś odpierdalała coś. Już ci śpiewam. Ja chciał, żebyś to nagrała, jak działa MOPS w Polsce. Koniec kotki. Ja chciałem, żebyś to nagrała. A już za chwilę, za chwileczkę będę miał emerytura, o ile mi się uda, FK, bo mnie to musisz mieć miesiąc wcześniej i ja chciał poruszyć ten temat, tyś nie miała czasu, rozumiesz, FK? Boś nie miała czasu, boś miała jakiś tam problem ze synem i tak dalej, itd., itp. No i chuj. Ale ci to oddam, FK. Że ty gdzieś tam jest?
No jestem, jestem.
Halo? I już mnie to cieszy, bo cię kurwa kocham. Bo cię kurwa, przepraszam za wyrażenie, kocham cię, Ewka. Jako człowieka cię kocham. Przyjadę tam kiedyś, skończy mi, teraz się ten ogarna tym, ta emerytura i tak dalej, i tak dalej. I ja nie muszę tam jechać po to jako żebrak, bo ja się tam hotel kurwa zapłaca.
Nigdzie nie pojedziesz, dlatego, bo Anglia nie wpuszcza, po prostu Anglia nie wpuszcza takich ludzi.
Tak. Ale mi pierdoli, że ja, a drugi, a ty go też nie.
Szukaj ten świat. Ewka.
Takich ludzi jak ty Anglia nie wpuszcza. Nie jesteś ani moją rodziną, ani nikim jakimś, żebyś mógł tutaj przyjechać i nie wiem.
Na odwiedziny.
Na odwiedziny nie możesz. Bo nie jesteś powiązany ze mną. Niestety Anglia już ileś lat nie jest w Unii Europejskiej i ma gigantyczne restrykcje. Także możesz sobie tylko pomarzyć, że pojedziesz do Anglii.
Mnie nie chodzi. Ewka, no słuchaj mnie. Bo cię koło mnie i słuchaj mnie do końca, nie? To się mogę pomarzyć i no słuchaj mnie teraz, nie, Ewka? To się mogę pomarzyć, że moje nie ciało, chuj tam z tym ciałem, nie? Że ogólnie się nie spotkamy, czy to jest moje marzenie, czy jak, czy co.
No ogólnie się nie spotkamy, no.
Tak to widzisz.
Tak, tak to widzę.
Ale oddać pieniądze ci oddam, bo mi wypierdolisz teraz mam zapłacić, jak to się nazywa? Kurwa jego mać. Chwila, moment. A co się nazywa zawsze? Twoje pieniądze. To się nazywa nie euro, nie marki. Jak to się nazywa?
Funty, funty w Anglii. Funty, funty.
Forinty. Funty, no. A tak ogólnie, nie pierdol, że ty nawet nie pójdziesz do siostry. Odwiedzić siostrę jedna czy drugą.
No jak kiedyś pojadę, no to nie znaczy, że będę tam do ciebie jechała.
Tak. I kiedyś, i to teraz mnie słuchaj, no to kurwa patrz, a ja brzydko go trochę, nie? To kiedyś to odwiedzisz jedna siostra z drugą siostrą, albo pierdolisz to, albo tu masz wszystko w dupie, ambaj. No.
Wszystko mam daleko gdzieś, nie w dupie. Moje hasło to mam daleko gdzieś.
Nie chcesz widzieć ani jednej siostry, ani drugiej.
W dupie to najwyżej mam kupę.
Dobra, bo żartuję, że to pierdolę. Jeszcze tam słyszę, może tam jakiegoś kolegi obok siebie, kibica, i on się śmieje.
Nie.
No, może tam, kurwa.
Nie.
Może.
Syn się kąpie, syn jest w łazience.
Ja go słyszę.
Nie słyszysz, no co słyszysz?
Ja go słyszę. Kolegi twojego i Wesołych świąt.
Nie mam tu żadnego kolegi.
Mam pieska, który się położył po spacerku spać się położył.
Ale dobra. Dobra. Dobra, bijemy to. Dobra, zostawiam to. Ja cię i tak kocham, i tak cię kocham. A ty jedynie co masz, to masz syna, co go kochasz. Ty, jako ty. Czarownico, to jedynie co masz, co go kochasz, to masz syna.
No i córki, dwie córki też mam.
Jak to ja. Jak go już obok, to my się miej i życzę ci wszystkiego najlepszego i życzę się. Ale ja cię i tak kocham, Ewka. Kiedyś przyjdzie taki czas, Ewka, przyjdzie taki czas, że się spotkamy na kawie, normalnie tam, w kawiarni, nie? I ty tak spojrzysz mi w oczy, ja ciebie spojrzę w oczy. Głaz! Ponieważ to głaz. Ty smotrisz w moje głaza. Ewka! Pa jaku sobie kurwa, ja jeszcze pamiętam, jak się po rusku no. Jesteś tam, Ewka.
Jestem, ale Grzegorz, jesteś no, w stanie nietrzeźwym, jesteś nietrzeźwy i nie chce mi się z tobą teraz rozmawiać.
Posłuchaj. No. To patrz i nie, patrz teraz. Nie. Ty smotrisz w moje głaza, ja w twoje głaza. Jak to było? Nie pamiętam. Ja pierdolę, kurwa, ja to przyjdziemy ruskim.
No nie pamiętasz, bo jesteś podpity, no.
Nie, nie o to chodzi, Ewa.
Dobra, Grzegorz, innym razem jak będziesz trzeźwy, to pogadamy, okej?
Nie o to godzą ci poważnie. Kurwa, już teraz nie pamiętam. Kurwa, ja ten ruski to ja miał perfekt. Ja to normalnie ja miał dobry wieczór na cały ruski, nie? I kurwa tego, bo to było kurwa ileś tam lat temu, nie? Głaza, no. To ja smotri twoje głaza, to jest twój wzrok. Głaza.
Grzegorz, możemy kiedy indziej porozmawiać, jak będziesz trzeźwy?
Ja też cię kocham.
Możemy kiedy indziej porozmawiać, jak będziesz trzeźwy?
A ty dobrze wiesz, że cię kocham. Dobra, do widzenia.
No, no papa.
Papa. Papa.
Myślałam, że jak mnie budzi, no to jest trzeźwy, chyba że zdążył przez godzinę czasu już się napić. Dobra. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą to oglądać, tego słuchać. Tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Papa.